Witam was ponownie, startujemy, jesteśmy teraz na Emilu się okazuje. Tak jak wam mówiłem, Chrisu coś nasiał Emila. Myślał, że nic. Lecimy ostro, sto dwadzieścia osiem litrów. Tu jest górka piątka. I, i nie ma co się tutaj rozczulać, bo zobaczcie, że ona wcale tu nie jest petardyczna. dwanaście i pół na godzinę. Zjedziemy z górki. Przejdziemy na tempomacik, dajemy sto czterdzieści cztery i lecimy. A dlaczego sto czterdzieści cztery? Ogólnie planuję około trzystu litrów, bo więcej nie wyjdzie. A sto pięćdziesiąt tutaj szło. Trochę on się tu z górki rozpędził. Lecę na czwartym biegu, tysiąc trzysta obrotów. Tu macie rzepak kombinatu. A, ci to mają. Ja cię kręcę, ale jak mu w łeb strzelili, wyrównało go. Toż to za mało tego regulatora. Trzeba było dwieście pięćdziesiąt gram tebukonazolu i normalnie tego mepiku pełną dawkę. Nie wiem ile tam, pół litra w mieszaninie, chyba solo to litr. Trzeba było smarować pół. Tylko że oni go wcześniej łapali. I pytanie, ile azotu go złapało. <laughs> Zaznaczyć, a masz ciulu, za późno, ale dobra. No, już jest pięknie kurz. Ku mojemu zaskoczenia tu też były dziki. Ja nie wiem, tu w ogóle samosiewy rzepaku nic nie wzięte. Też nie wiem, gdzie on się uchował. Taki ładny. Ale gdzie ten dzik się uchował? Co on w tym rzepaku? Zobaczcie, że tu kukurydzy już nie miałem. On tu zapamiętał sobie, czy co? On ma taką pamięć, czy nie ma? I już mnie tutaj dołki porył, już tutaj konus czegoś szuka. O, trzeba byłoby wziąć coś i go nastraszyć, tylko czym? A tutaj rzepak. Heh. Martwiłem się o owies. Pewnie owies też będzie, tylko w jakim stopniu on będzie. Zobaczymy. Zobaczcie, jak mi tutaj poplądrował. Dziadyga jeden. Dobrze chociaż, że tyle. Czy dobrze, że tak mało? O nie, że tyle, tylko że dobrze, że tak mało. Tu na uwrocie mamy już Asory. Jeszcze się wtłuczemy w Emila. No i co? No tutaj jeśli chodzi o obsadę kłosów, jestem spokojny. Ale widać, że tu nie było żadnych tych dodawane. Nie było, wiecie, żadnych tych na rzepaki. Miał środek załatwić.
No i nie załatwił. Także mamy ponad dwa opryskiwacze Emila. No i dobrze. Emil też się przyda do siewu, bo on jest, może nie rekordowo plonuje, ale jeśli chodzi o jego sztywność łanu i wysokość, to jest naprawdę pszenica petardyczna na dobrych kawałkach. Można ją siać z powodzeniem, ale że on tu już kurde pierniczony, zobaczcie jak blisko domu on... A gdzie tam w nocy se przychodzi? To tam w nocy jeździ. A, trzeba byłoby się tutaj na niego przysadzić. Przyjechać jedną nockę, wziąć kroplówkę, przyjechać tutaj sobie te John Deerem, bo tam szyba otwierana z przodu, z tyłu i go trzas w dupę. <laughs> Pokuć mu dupę. No, tutaj był problem z John Deerem, co już wam wspominałem, z tym załączaniem, rozłączaniem się womu. I okazała się ta ceweczka. Ceweczka, że jest strzelona. I tam się zatarła na tym suwaku. No ale nic. Także tutaj mnie na pewno czeka jakaś poprawka. No niestety, chociażby na ten rzepak. Kiedy? No jak już wyliżę R S M-u trochę pszenica, trochę te mrozy odstąpią. Mam nadzieję, że w sobotę to się nie sprawdzi z tym śniegiem znowu, bo chyba zwariuję. A czy śnieg jakby spadł jeszcze tam z dwa trzy centymetry i byłoby tam na plusie, nic by się nie stało. Tylko gorzej jak będzie znowu z minus jeden, dwa, trzy. No ale gdzieś tam już po tym weekendzie się troszkę, troszkę się ma rozcieplić. Ale nie tak bardzo jak dzisiaj. Dzisiaj chyba około dwudziestu u nas jest. No i Chrisu sobie nawala. Chrisowi na pewno braknie, na pewno pięćset litrów to na trzy hektary zabraknie. Oj, Chrisu, nie gadaj tyle. Zbijaj na sto dwadzieścia osiem. Zbijaj Chrisu na sto dwadzieścia osiem. I widzicie jak te, no, tu akurat nie ułożyłem, ale jak ważne są szerokie uwrocia, bo później wpadamy albo w bruzdę łubu dubu. No i jesteśmy teraz na Azory. Tu tak się piekielnie kurzyło, jak ten Chrisu siał. Załączony, załączony. Nie no, dawaj Kubuś czwórkę, nie leć w ciula. Dobra, zjechaliśmy z górki, rzekomo zjechaliśmy. O, tu normalnie zmienna geometria to bez dwóch zdań. Jak będę jeszcze chciał się bawić w grzebanie w ziemi, no to albo sobie tego doposażę już naprawdę na, na fulla, bo kupno teraz nowego to jest, wiecie ile, z moim wyposażeniem to ponad dwieście tysięcy na pewno.
Sama nawigacja, gdzieś kiedyś widziałem, coś patrzyłem sobie. To sama nawigacja to jest koszt już rzędu rzędu trzydziestu paru tysięcy złotych, także nie mało. Nie mało. No to za trzydzieści parę tysięcy będę miał system Deverix i zmienną geometrię belki i może by wystarczyło na, na większy zbiornik. Taki trzy i pół tysiąca litrów. <clears throat> Tutaj chyba do tej ramy jest maksymalne, trzy tysiące sześćset bodajże, jak pamiętam. I może lepiej byłoby w ten sposób sobie skonfigurować. No te dwadzieścia jeden metrów belkę, no to musimy mieć dwadzieścia siedem, tu się już chyba nic nie ugra. No to zaraz ten blok byłby do wymiany, także tu wiele rzeczy by trzeba było zmienić, żeby mieć belkę dwadzieścia siedem metrów. Blok, elektrozawory, także to już by się naprawdę zrobiło zaraz pięćdziesiąt tysięcy. A ta dwadzieścia jeden to taka w sam raz. No tutaj już ta zmienna geometria przy dwudziestu jeden nie byłaby tak bardzo potrzebna. Tylko ten system Deverix, ten poziomowanie belki, żeby on to zrobił z automatu, naprawdę by mi to ułatwiło sprawę. Bo przy prędkości tam dziesięć jedenaście na godzinę już tak nie jest tak wesoło machanie na lewo, na prawo. Patrzenie się przed siebie, patrzenie się, co się w polu dzieje. A jak ten rzepaczek się uchował? No ciekawe, na ile tu się tego owsa uchowało, bo jak parę tam zostanie tego owsa, to pal licho. No i co, żeby teraz tu zrobić ładną trójpolówkę, no to by trzeba było wsiać tutaj kukurydzę. Tu rzepaku nie było kilkanaście lat tak samo. Kukurydzę by trzeba poprawić. Po kukurydzy by trzeba było coś mądrego, pszenicę. Kiedyś tu miałem, ale lipa mi też wyszła, ale to wtedy jeszcze nie byłem tak, nie byłem tak, wiecie, wyposażony jak teraz, bym powiedział. O! Siewnik był stopkowy. Pożyczyłem od kolegi bronę, ale to się wszystko tak ciągało później pod tymi stopkami i ona poszła za płytko i też nie pokrzewiła się. Nie pokrzewiła się, także za płytko źle, za głęboko źle. No ale tu już mi się wydaje, że no z dużo lepszym powodzeniem by mi się udało tutaj załatwić tą, <clears throat> ten siew. Cały czas muszę tutaj dążyć do tego, żeby te klekoty były tak, że odpalamy. Wiadomo, pewnych sytuacji nie przewidzimy, jak coś się urwie, odpadnie, no to nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. Ale ogólnie, ogólnie rzecz biorąc sto dwadzieścia osiem.
O, jest znowu, widzicie pstryk? A on by sobie już machał sam. A tak Chrisu musi, to jakieś kretowisko. Teraz widzicie to odcięcie, nie? Emil jest ciemniejszy. No już ona się skończyła krzewić, także tutaj już nie patrzę na fazę, bo to już ostatni jakiś planowany deszcz, żeby ten R S M. Wtedy trafiłem, te pięć litrów spadło czy ileś. Idealnie. Może ja się tutaj szybko zatrzymam. Cofnę sobie. Kubuś chociaż tyle dobrze robi, że jak ma na automacie, to na wstecznym on wam biegu nie włączy wyższego. No, no tu obsada też będzie dobra, jeśli chodzi o kłosy. Tam mam, na tamtej plantacji, gdzie jest cała Asory, jest przesadzone. Aż te o dziad. Ale był tu ten rzepak King Kong i tak w dużej mierze udało się go wytrzepać. Tu coś sobie tam podrasta. Tu sobie coś podrasta. A, taka do poprawki, nie do poprawki. Na pewno przyda się do poprawki ze względu na te rzepaki, bo one potem będą kwitły. I później jakieś gdzieś opryski, o, to takie gówno, zobaczcie, to jest niemożliwe, nie? W polu nasiejemy, kuwa nie rośnie, a leży taki potarmoszony przez bronę aktywną, przez talerzówkę, dwa razy talerzówkę, przez bronę, przez wały, kuwa jest! Także jest tutaj coś, tutaj z tego rzepaku się, no też z korzonka, ten też na pewno z korzonka odbija. Ale co tutaj z tą pszenicą? Eh, jest świetnie. Nie szukaj rolniku dziury w całym. Dobra, weźmy jakąś taką, heh, no jaką taką. A, tu się wyrwała. Co tutaj wilgoci? Tu nie było jej w ogóle, kurde. O! Pokaż pan pierza. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jakiś tutaj piąty. Dziad. Ła! A świat. sto pięćdziesiąt litrów tutaj poszło na, na rozkrzewianie. I jest ok. Tu też ciapki gdzieś się zatrzymywałem. On jednak potrzebuje tego. A! No. Łopryskane było. Widzieliście, tam pryskałem, jak ona poszpilkowała i nie wiem, co jest dobrym pomysłem. Coś tutaj właśnie jest, jakiś taki chwaścior. No przydałoby się tutaj już po świętach trochę się ociepli, wziąć jednak tutaj te pole, łopryskać, to takie wygląda jedno do poprawki. I pojechać tam, gdzie euforia, bo tam wtedy z jesieni mi się nie włączył wałek i pół wrocia do słupa nie przejechałem, także tam by się przydało, jakby zostało coś tutaj parę, pięćdziesiąt litrów, przejechać się tam i tam to łopryskać. Ale ogólnie jest ok. Na te warunki, które były do siewu, To jest, no, no kurwa, rośnie, trzyma się. Także tak to wygląda. Jest ok. Pozdrawiam was serdecznie, lecę dalej, cześć. Do usłyszenia na Euforii.